Witam Was serdecznie na kanale Tarot dla duszy. Dzisiaj szybkie czytanie o tematyce co dalej? W momencie, kiedy jest jakiś konflikt między Wami, jakaś kłótnia, nie wiem, ktoś się wyprowadził, zrobiliście sobie małą przerwę, więc teraz odpowiadamy sobie na pytanie, co dalej z tym będzie, tak? No i mamy trzy talie do wyboru. Pierwsza, druga i trzecia. Jeżeli potrzebujecie, to oczywiście sobie zastopujcie. Ja już mam talię przetasowane, więc ja szybciutko zaczynam. Ok, i talia, oj przepraszam, i talia numer 1. Ok, weźmy kartę, talię dopowiadającą. Ok, dobra, ja myślę, że tutaj jest jeszcze bardzo duża szansa na to, żeby do siebie wrócić, że uda Wam się odejść od tych kłopotów, ponieważ tak, karty mówią Wam, że po prostu jeszcze jakby jesteście możliwe, że też na początku związku, albo po prostu popełniacie jeszcze troszeczkę takie głupie błędy, bo macie dwa pazie, tak? Jesteście porywczy, paź buław i paź kielichów. Więc co, jesteście porywczy, szybko działacie, tak? Bez zastanowienia. I pazie to też są młode energie, więc one popełniają właśnie takie błędy, ale to nie są jakieś duże błędy i łatwo jest je, te błędy naprawić, tak? Ale karty mówią, w sensie, że nawet nie tak, bo akurat tu u Was niestety karty mówią, że nie będzie tak łatwo, ale że da się te błędy naprawić, tak? To są takie nieświadome błędy, z których nawet czasami sobie nie zdajemy sprawy. I karty mówią, że owszem, że tak, ale będzie Was to czekało bardzo dużo pracy, tak? Bo jest ósemka ziemi, czyli tak już typowa żmudna praca i zdobywanie jakiejś większej wiedzy na ten temat.
Tak? Czyli musicie się zastanowić nad stroną drugiej tak samo osoby, o co tak naprawdę mogło mu chodzić. Może tylko patrzymy jednostronnie, tylko ze swojej perspektywy, a w ogóle nie staramy się postawić na miejscu tej drugiej osoby. Ale tak jak mówię, karty Wam mówią, że uda Wam się. Jeżeli tylko będziecie uczciwi i działać według określonych zasad, tak, bo mamy kapłana, tak, czy papieża, to uda Wam się od tych problemów odejść, tak? I skończy się ta trudna sytuacja, te sprawy pójdą ku lepszemu i uda Wam się pogodzić, dojść do porozumienia. Ok, to tyle dla jedyneczek. Dziękuję. Ok, dobrze, no to szybko numer 2. Jejku, same trójki pod spodem mi się pokazały. Już sobie to powiemy. Dobra. Dobrze. Dobra, no więc u Was tak. Wasza sytuacja jest tutaj miłość, oczywiście, ale rycerz kielichów to często jest taka miłość, której wydaje nam się, że będzie wszystko pięknie i to będzie faktycznie rycerz na białym koniu, a potem okazuje się, że to jednak rzeczywistość nie tak do końca wygląda, ale mamy przy tym kartę słońca, więc tutaj jest całkiem fajnie, tak? Myślę tak samo, że uda Wam się jeszcze pogodzić, ponieważ jest bardzo duża chemia między Wami, tak? Bardzo duże pożądanie, macie asa buław i do tego mamy rydwan, więc ruszajcie w to.
I mówię, po pierwszych kartach tak nie do końca byłam przekonana, ale jeżeli tu już doszło mi słońce, a tu rydwan, to myślę, że uda Wam się jakoś pogodzić i jeszcze to nie będzie jeszcze koniec Waszej przygody. Ponieważ, tak jak mówię, bardzo duża namiętność pomiędzy Wami, więc działajcie i ruszajcie, ktoś pierwszy musi wyciągnąć rękę. I niekoniecznie zawsze musimy czekać na wyciągnięcie ręki tej drugiej osoby. Tym bardziej, że każdy z nas zna swojego partnera, więc wiecie też, że są różni ludzie i niektórym bardzo ciężko jest wyciągnąć pierwszemu rękę, mimo tego czasami nawet, że oni zawinili, tak? Ale duma im nie pozwala, więc tak jak mówię, jest ta miłość między Wami i słoneczko będzie Wam przyświecało. Więc bardzo fajnie, bardzo optymistycznie. No i niestety, co jest w zagrożeniu? No w zagrożeniu właśnie jest ta właśnie samotna walka, tak? 7 buław, czyli my tak naprawdę walczymy, ale nikt do końca nas nie rozumie, a my się nie możemy poddać. Mamy takie coś w sobie, że no choćbyśmy chcieli, to jest silniejsze od nas i nie możemy. No i to niestety, ale to musimy przepracować i musimy się nauczyć współdziałać, bo inaczej właśnie zostaniemy tacy sami z tą samotną walką. Tym bardziej, że to, co my chcemy osiągnąć, czasami samo się rozwiąże albo w ogóle całkowicie mniejszym kosztem, tak? I nakładem pracy. Ale nam w danym momencie się wydaje, że nikt nas nie rozumie i mamy wrażenie, że musimy cały czas walczyć. A karty mówią, nie, nie walcz. Nie walcz samotnie. Spróbuj dojść do kompromisu. I wtedy przyjdzie to słońce. Tylko zrób pierwszy krok, rusz w stronę partnera, partnerki i to słońce przyjdzie. Nie walcz. Spróbuj dojść do jakiegoś porozumienia, do kompromisu. Okej, dobra, to tyle. Dziękuję bardzo dwójeczkom. I szybciutko trójeczki. Dobrze. I już tylko przetasuję talię dopowiadającą.
Okej. Dobra, no więc tak. Karty Wam chcą powiedzieć, że może szybciej działacie niż myślicie, że czasami coś wypowiecie, a dokładnie się nad tym nie zastanowicie i ciągle i też przez to jesteście zamknięci, tak, emocjonalnie na tą drugą osobę. Że wszystko tu się bardziej dzieje w Waszym umyśle, nie, w ogóle nie staracie się poczuć tego sercem. I właśnie przez to mamy tą czwórkę kielichów, to prowadzi do tego, że tak jak mówię, patrzysz, a nie widzisz i tak samo to jesteśmy zamknięci emocjonalnie, jesteśmy tacy znudzeni i nie otwieramy się emocjonalnie na tą drugą osobę. Widzicie, jak tutaj ten strumień przelatuje koło nas, bo my w ogóle nie patrzymy w tym kierunku. Więc nie patrzymy jakby w kierunku tej drugiej osoby, nie staramy się ją zrozumieć, a czasami jeszcze to, co nam od razu przyjdzie do głowy, to od razu powiemy, tak? Nie próbujemy też postawić się na miejscu tej drugiej strony i poczuć tego, co na przykład ona czuje. Tylko wszystko bierzemy na logiczny rozum, a do tego bardzo szybko działamy. Za szybko działamy. Okej. I co będzie właśnie trudnością? No właśnie to, że chcemy być tak jakby troszeczkę samotnikami. No tu tego pustelnika nie czytam pozytywnie, tylko jego negatywną stronę, tak? Więc troszeczkę też tak uważamy, że wiemy najlepiej, tak? Że już na tyle przeżyliśmy i taką mamy mądrość, że no nikt nam nic nie będzie mówił, bo my jesteśmy mądrzejsi, bardziej doświadczeni i wiemy najlepiej, a niestety to jest tutaj jako zagrożenie. Więc tak właśnie nie róbcie. Karty mówią, żebyście właśnie tak nie robili, żebyście się tego pozbyli, żebyście tamtą cząstkę w siebie W sobie, Boże, przepraszam. Tak jakby, żeby ona umarła i żebyście się odrodzili na nowo, całkowicie jakby z czystą kartą. Bez tego negatywnego bagażu doświadczeń. Bo w pustelniku tutaj w negatywie nie chodzi o to, że macie bagaż doświadczeń tym pozytywny. Tu chodzi o to, że macie negatywny bagaż doświadczeń z poprzednich związków. I właśnie chodzi o to, żeby to wszystko umarło, żebyście się odrodzili i wystartowali w tym związku z czystą kartą. I co powinniście robić? No powinniście 9 buław, no to jesteśmy ogrodzeni płotkiem, tak? Bronimy siebie, jesteśmy też czegoś pewni. Tylko nie wiem, jeżeli ja mówię zawsze, tak? Że albo stoimy za tym płotkiem i wtedy się nie rozwijamy, albo stoimy przed tym płotkiem i dajemy jeszcze czemuś szansę. Sami się rozwijamy, nie zamykamy się właśnie sztywno w tych swoich tutaj doświadczeniach życiowych, tak? Tylko próbujemy dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej. Więc karty właśnie Wam radzą, żebyście Wy oczywiście walczyli, byli pewni czegoś, ale stanęli przed tym waszym płotkiem, tak? Nie za. I do tego właśnie jest paź buław, więc działaj. Działaj. Wyciągnij pierwszy rękę. No także tak, karty o to Was proszą, żebyście się nie poddawali i jak najbardziej działali i parli do przodu. Okej, dobra. To tyle. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. Jeżeli ktoś jeszcze, komentarze tak samo mile widziane. A jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to bardzo Was proszę o subskrypcję, bo to pozwala na rozwijanie mojego kanału. No i co? Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Cześć, pa, pa!